Macierewicza. Ja już nie będę narzucał tutaj tematów, bo wydaje mi się, że pan poseł ma ugruntowane pewne miejsce w czołówce listy oburzonych. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję najmocniej, ale nie ukrywam, iż bardzo długo zastanawiałem się, czy słowo oburzony najlepiej oddaje moje odczucia, intencje, zachowania, dążenia. Ja oczywiście bywam oburzony, bywam wściekły, bywam rozgoryczony, ale podstawową intencją, przesłaniem i motywacją, a która mi towarzyszy, to jest oczywiście dążenie do budowy niepodległego państwa polskiego. To jest kwintesencja moich wysiłków, a także pamięć takiej formuły, która przyszła mi na myśl, gdy w roku 1992 obalano rząd Jana Olszewskiego. Miałem zaszczyt pełnić wtedy funkcję ministra spraw wewnętrznych i powiedzieć takie zdanie, które po dzień dzisiejszy wydaje mi się ważne, nawet powiedziałbym niestety ważne, dramatycznie ważne. A brzmiało ono tak. Gdy politykom brakuje odwagi, następne pokolenie płaci krwią. I okazało się, że to zdanie, którym zamknąłem ówczesne moje przemówienie sejmowe po obaleniu naszego rządu, w sposób straszliwy sprawdziło się jeszcze w naszym życiu. Jeszcze w życiu tego pokolenia, które przeżywało wówczas tę pierwszą wielką, spektakularną porażkę ludzi, którzy właśnie nie byli oburzeni. Bo większość społeczeństwa polskiego wtedy jeszcze była nie oburzona, ale zdezorientowana, nierozumiejąca, patrząca na rzeczywistość, która im się jawiła jako coś zupełnie niezrozumiałego. A przecież Temu, co się zdarzyło, to, co się zdarzyło, zostało poprzedzone przez instrukcję pana Czesława Kiszczaka, by tworzyć fikcyjne partie polityczne, które będą narzędziem w ręku służb specjalnych. Instrukcją pana Dankowskiego, by odnotowywać tych posłów, którzy są, i senatorów także, z całym szacunkiem dla Senatu, którzy byli tajnymi współpracownikami, do osobnej kartoteki ich przemieścić niejako w biurze C Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, czyli w kartotece, bo się mogą przydać i w odpowiednim momencie trzeba będzie ich uruchomić, a przede wszystkim, i to budziło wtedy moje największy wstrząs, przecież to wszystko zostało poprzedzone przez systematyczne mordy naszych przywódców, księży, którzy równolegle z okrągłym stołem byli miesiąc w miesiąc na naszych oczach mordowani. Na naszych oczach. Wtedy właśnie, gdy toczyły się obrady okrągłego stołu, to miesiąc po miesiącu byli mordowani księża i to był dopiero wstrząs tego, jak przechodziliśmy nad tym do porządku dziennego i jak uznawaliśmy, że możemy negocjować, możemy rozmawiać, możemy się układać, możemy brać te, ile tam, 30%, 20%, już nie pamiętam, jak to wyglądało, co nazwano wówczas już tak zwanymi, przepraszam bardzo, nie wyborami, tylko jakoś inaczej to nazwano, wstępnymi, częściowymi, o, dziękuję, księże proszę, częściowo wolnymi wyborami, ale to wtedy tak nazwano, bo dzisiaj ten dzień jest obchodzony jako dzień pierwszych wolnych wyborów w Polsce. Wtedy jeszcze, te 20 kilka lat temu, nie można było tak wprost kłamać. Dzisiaj już można wprost kłamać. Dzisiaj to są wolne wybory. Mówię o tym dlatego, że tamten ból powtórzył się w sposób nieporównanie bardziej dramatyczny, gdy nieomal na naszych oczach zabito polską elitę 10 kwietnia 2010 roku. I te fakty są z sobą ściśle związane. Właśnie dlatego, że pozwoliliśmy, zawierając ugodę Okrągłego Stołu, na mordowanie równocześnie naszych przywódców, naszych księży, właśnie dlatego potem doszło do tragedii smoleńskiej. Istnieje Junktim między tymi dwoma wydarzeniami, kontinuum między tymi dwoma wydarzeniami. Co łączy te dwa wydarzenia? Te dwa wydarzenia łączy to, iż dopuściliśmy do tego, by Polska była odbudowywana jako państwo agenturalne. To łączy te dwa wydarzenia, że dopuściliśmy do tego, żeby ludzie, o których wszyscy wiedzą, bo przecież wszyscy wiedzą, że pan Czempiński był funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa. To nie jest żadna tajemnica, prawda? Nikt tego nie ukrywał i nie ukrywa. I nikt nie ukrywał i nie ukrywa, że polskie służby specjalne po roku 89 były budowane jako kontynuacja służb komunistycznych. Słyszę dzisiaj i wstrząsnęło mną to, jak pani Ewa Stankiewicz mówi, że jesteśmy pod okupacją. Ale pani Ewo, tak to było budowane. To nie jest tak, że my jesteśmy pod jakąś obcą okupacją. To nie jest tak. Jest tak, że my przyzwalaliśmy w każdych kolejnych wyborach, w każdym kolejnym działaniu na umacnianie się tego czynnika agenturalnego, który jest wprost infrastrukturą. Tu nie chodzi, jak mówię agenturalny, nie chcę, ja ich szanuję oczywiście, lubię, cenię i tak dalej, i tak dalej. Tylko że to jest obce narzędzie po prostu. Najnormalniej w świecie obce narzędzie. I to nie są ludzie, którzy dysponują jakimiś nadludzkimi zdolnościami. Nie, proszę Państwa. I nie jest tak, że za tym stoi jakaś gigantyczna potęga militarna, gospodarcza, polityczna dawnego Związku Radzieckiego, a dzisiaj Federacji Rosyjskiej, bo Rosja dzisiaj nie jest żadną potęgą, ani polityczną, ani gospodarczą, ani militarną. Jest tylko potęgą kłamstwa. To jest jedyna siła, jaką posiada ta agentura. To nie jest tak, że rządzi przy pomocy strachu, rządzi przy pomocy kłamstwa, rządzi przy pomocy plotki, rządzi przy pomocy skłócania ludzi, rządzi przy pomocy formułowania tysiąca, tysiąca tak absurdalnych teorii, że ja jestem oburzony na głupotę naszą, na coś takiego, że pozwalamy, by naród tysiącletni, jego część uwierzyła, że 80-tonowy samolot może się rozbić o 30-centymetrową brzozę. Ileż bezczelności trzeba, żeby sformułować i wierzyć, że my w to uwierzymy.
A dzisiaj dowiaduję się, że materiał wybuchowy pochodzi stąd, że żołnierze siadali na tych 60 fotelach, na których znaleziono, bo tam na 200 części foteli, na 63 znaleziono ślady materiału wybuchowego. I otóż tym, którzy w to wierzą, chcę przypomnieć, że znaleziono także na skrzydle tego samochodu ślady materiału wybuchowego. Czyżby ci żołnierze i na skrzydłach siadali? No przecież to się w głowie nie mieści, z jak dużą dozą bezczelności ludzie, którzy kreują właśnie to niebywałe kłamstwo, przekazują je nam, społeczeństwu i co więcej, znajdują jakiś tam odbiór. Znajdują jakiś tam odbiór. Otóż problem, pani Ewo, z okupacją jest w dużym stopniu problemem z okupacją naszych sumień. Z okupacją naszych sumień, ponieważ, i tu ma rację absolutną pan profesor, absolutną rację, tak długo, jak długo nie damy sobie zabrać mechanizmu demokratycznego, tak długo zwycięstwo jest w naszych rękach. Z chwilą, kiedy damy sobie zabrać mechanizm demokratyczny, od tego momentu zostanie nam tylko ulica i od tego momentu zostanie nam tylko rozpacz. A ulica i rozpacz to są ukochane narzędzia służb specjalnych, bo gdy mają do tego jeszcze media, to mogą przy pomocy ulicy i rozpaczy zrobić naprawdę wszystko i przedstawić każdy obraz jako taki, który można przeciwstawić naszym myślom, dążeniom i nadziejom. Jak trafnie mawiał Cat Mackiewicz, prowokacja polityczna to jest użycie najświętszych marzeń i dążeń narodu przeciwko temu narodowi. Najświętszych uczuć narodu przeciwko temu narodowi. I tak się właśnie dzisiaj robi. No ale przecież, gdy był konkurs, czy jakby to tam nazwać, na media elektroniczne, na kanały telewizyjne w połowie lat 90., no to oddano to ludziom, z których prawie każdy jest odnotowany w archiwach jako współpracownik takich lub innych służb specjalnych komunistycznych. Tam prawie nie ma innych ludzi. Gdy popatrzycie Państwo na przedsiębiorstwa wielkie, to podobna jest sytuacja. My doprowadziliśmy do tak swoją Bezwolnością, swoją akceptacją takiego stanu, sytuacją, w której aprobujemy to, zgadzamy się na to, że są wielkie telewizje, jak TVN, są wielkie gazety, jak Gazeta Wyborcza, gdzie promuje się wprost ludzi o przeszłości agenturalnej jako idoli, jako wzór na przykład polskiego dbania o bezpieczeństwo narodowe. Jeżeli otworzycie te gazety albo te media, te telewizje, to zobaczycie, że głównymi specjalistami, którzy nam tłumaczą, że Brzoza musiała, prawda, albo że coś tam, coś tam, od bezpieczeństwa są ludzie, którzy zdobywali szlify z rąk pana Czesława Kiszczaka. Więc dlaczegoż dziwimy się, że wobec nas tak się zachowują? Dlaczegoż dziwimy się, że ma to swoje konsekwencje? To zdziwienie elit politycznych mnie najbardziej oburza. I powiedziałbym tak, że nie oburza mnie nawet. Nie oburza mnie nawet, gdy różni ludzie typu pan Palikot wykrzykują, że Kaczyński i Macierewicz mają się znaleźć w więzieniu. Ale oburza mnie do szpiku kości, że marszałek Sejmu na to zezwala. Oburza mnie to do szpiku kości, bo cokolwiek. Bo cokolwiek mówić o Stanach Zjednoczonych, to tam się to właśnie zdarzyć by nie mogło, bowiem jest różnica między bardzo ostrą dyskusją polityczną, a nawoływaniem do represji karnych wobec opozycji. I to być nie ma prawa się zdarzyć w państwie nie tylko demokratycznym, ale w państwie, które siebie szanuje. Otóż my siebie przestaliśmy szanować i dopuściliśmy do pełnienia głównych funkcji w najważniejszych miejscach struktury państwowej, gospodarczej, politycznej i zwłaszcza ideowej ludzi, o których skądinąd wiemy, że całe życie byli wychowywani w służbie kłamstwa i złu, w służbie walki z Polską i polskością. A czegóż chcecie? Czegóż chcemy od ludzi, którzy byli wychowani przez Sowietów? Żeby oni byli polskimi patriotami? Żeby oni byli polskimi katolikami? Tak, siadają czasami w pierwszym rzędzie, a nawet czasami wyłącznie oni siedzą w pierwszym rzędzie w kościołach. Tak to się oczywiście zdarza, ale przecież to nie ma nic wspólnego z polskością. To jest pewien obrzęd władzy. To jest pewne narzędzie realizacji władzy. Powtarzam jeszcze raz, jeżeli elity polityczne nie mają odwagi, następne pokolenia płacą krwią. Tak było, jest i będzie. Dlatego oburza mnie czasami bezradność elit politycznych, intelektualnych i dlatego Zwracam się do nich teraz. Pamiętajcie, to nie jest żadna kwestia politycznych różnic. To nie jest kwestia manifestów politycznych, to nie jest kwestia nawet władzy. To jest kwestia odpowiedzialności za naród i państwo. Jeżeli my dzisiaj nie położymy kresu temu bezprawiu, to za to zapłacą wasze dzieci i wnuki. I będziemy płacili za to gorzkimi łzami będziemy oblewali nasze nieszczęścia, jeżeli teraz tego nie zrobimy. A ciągle mamy szansę, a ciągle mamy olbrzymie możliwości, bo odwołując się do słów pani Ewy Stankiewicz, jej gorzkiego, tak powiem, zwrotu na temat opozycji, nikt nie zbudował tak wspaniałej, wielkiej potęgi narodowej, politycznej polskiej jak Jarosław Kaczyński, budując Prawo i Sprawiedliwość. I trzeba i przy wszystkich dyskusjach, przy wszystkich sporach, a jestem na te spory otwarty, że tak powiem, i naprawdę nie jest tak, że mam zamiar tu lukrować błędy i tak dalej. Trzeba sobie zdawać, że od czasu Solidarności nie mieliśmy tak szerokiej siły ideowej jak Radio Maryja, politycznej jak Prawo i Sprawiedliwość i inne związane z nim ruchy i partie oraz pracowniczej jak Solidarność. Ten front jest najsilniejszym układem narodowo-niepodległościowo-chrześcijańskim, jaki Polska miała. Nie zmarnujmy go, bo inaczej będziemy oburzeni.
Tak. Można? Tak, tak. Dziękuję. I ksiądz.